Witajcie, nazywam się Piotr Piechota, jestem ratownikiem medycznym. Opowiem Wam dzisiaj o krwotokach, krwawieniach. Pamiętajcie, że to, co do Was mówię, to nie jest porada medyczna, to jest moje subiektywne zdanie o działaniach, które powinniście albo możecie podjąć w czasach trudnych, kiedy nie macie, w sytuacjach szczególnych, kiedy nie macie możliwości wezwania pogotowia i kiedy coś się wydarzyło, a nie możecie tej pomocy wezwać. Krwawienie jest bardzo niebezpieczne, ponieważ jeśli człowiek straci zbyt dużą ilość krwi, może dla, mieć to dla niego opłakane skutki, może się nawet skończyć śmiercią. Krwawienia nie są aż tak straszną rzeczą nie do opanowania, jak niektórym może się wydawać. Oczywiście, jeśli ktoś jest wrażliwy na widok krwi, dla niego to może być traumatyczne przeżycie, ale to wszystko jest do opanowania. I tak pokrótce opowiem Wam, co należy robić w konkretnych sytuacjach. Na początku pamiętajcie, że jak macie kontakt z krwią albo innymi wydzielinami człowieka, z wymiocinami, innymi płynami ustrojowymi, warto się zabezpieczyć. Podstawowe zabezpieczenie dla Was to są okulary i dobrze jest mieć tak samo rękawiczki. Okulary dlatego, żeby przypadkiem Wam coś nie prysnęło do oka, a rękawiczki po to, żeby nie mieć kontaktu z tą krwią. Krwawienia, z jakimi najczęściej możecie się spotkać, to są krwawienia na przykład z głowy. Jeśli człowiek się wywróci, nawet niewielka ranka spowoduje bardzo obszerne krwawienia. Głowa jest bardzo mocno ukrwiona, musicie o tym pamiętać, nawet z niewielkiej ranki będzie się mocno lało. Co w takiej sytuacji zrobić? Przykładamy opatrunek i uciskamy. Uciskamy, nie zaglądamy pod spód, po prostu uciskamy. Gdyby to krwawienie dalej nie ustępowało, opatrunek zacznie przeciekać, co robimy? Dokładamy kolejny opatrunek. Tego poprzedniego nie wyciągamy. Zabezpieczamy bandażem elastycznym całą głowę, owijamy naokoło i sytuacja powinna być opanowana. Jeśli by to dalej przeciekało, dokładamy kolejną warstwę. Pamiętajcie, że przy krwawieniach, jeśli ktoś przyjmuje leki rozrzedzające krew, te krwawienia mogą być nie takie proste do opanowania. Co dalej? Krwawienie z nosa. Bardzo często spotykane. Zaczyna lecieć krew. Co w takiej sytuacji? Zaciskamy płatki nosa, głowę schylamy w dół, na kark, robimy zimny opatrunek i trzymamy tak do momentu po prostu, aż to krwawienie po kilku minutach powinno zostać opanowane.
Co dalej? Z takich krwawień, które dosyć często występują, to są na przykład urazy kończyn, rąk, nóg, ktoś tam gdzieś się czymś skaleczył i bardzo krwawi. Postępowanie jest zawsze takie samo. Przykładacie sobie opatrunek do krwawiącego miejsca, mocno uciskacie, jeśli przecieka, dokładacie następny, szczelnie, mocno bandażujecie naokoło. Pamiętajcie, że jeśli to jest kończyna, warto tą kończynę unieść do góry, tak żeby była wyżej od głowy, wyżej od serca, dlatego że wtedy ciśnienie krwi spadnie w takiej kończynie i to krwawienie będzie znacznie prostsze do opanowania. Krwawienie może być tak samo spowodowane przez uraz, szczególnie klatki piersiowej, gdzie to krwawienie nie będzie aż tak wielkie, natomiast no, pamiętajcie, że jeśli chodzi o klatkę piersiową, może dojść do odmy, czyli może jak zrobi się ranka, jak coś zostanie wbite w klatkę, nóż, pręt, patyk, cokolwiek. Jak dostanie się powietrze między płuco a, prze-, a przestrzeń opłuc-, opłucną, płuco się zapadnie. W takiej sytuacji y, zauważycie y, taką ciekawą rzecz, że jak pacjent oddycha, jak zaciąga powietrze, to ta ranka, która tutaj jest, ona będzie zasysała powietrze. Co w takiej sytuacji zrobić? Otóż potrzebujecie kawałek folii. Nie wiem, czy to będzie widać. To jest kawałek folii jakiejkolwiek, w miarę sztywnej. I tą folię nakładacie na taką rankę, jeśli mamy ranę kłutą klatki piersiowej i widzicie, że tam to powietrze jest zasysane albo jakaś piana z tego wydobywa się. Zakładacie folię tak, żeby ten otwór wlotowy był gdzieś na środku tej folii i z czterech stron, stron zaklejacie to lepcem, tak żeby się to mocno trzymało. Z czterech stron z wyjątkiem jednego rogu. Jeden róg zostawiacie wolny, niezaklejony, tak żeby gdyby coś, tak żeby powietrze nie zostało zasysane do klatki piersiowej, a to, co by stamtąd ewentualnie wypływało, miało, miało ujście. I tak postępujemy z ranami kłutymi klatki piersiowej. Gdyby doszło do wytrzewienia, czyli powłoki brzuszne zostały przecięte i widzicie, co jest w brzuchu. Wygląda strasznie, aczkolwiek nie jest to aż tak groźne, jak się Wam może na pierwszy rzut oka wydawać. Co w takiej sytuacji zrobić? Nie upychamy tego do środka. Trzeba to zwilżyć solą fizjologiczną, czymkolwiek. Zwilżyć, nałożyć folię na górę, przykryć, zabezpieczyć i wtedy szpital. Kolejna ciekawa sytuacja, amputacja. Może się zdarzyć, że komuś amputuje palec, Albo kończynę całą, albo połowę kończyny, różnie to może być. Co w takiej sytuacji zrobić? Więc jeśli chodzi o nasz palec, to bierzemy ten palec, załóżmy, że to jest nasz palec. Szukamy sobie torebki foliowej. Wkładamy tego palca do torebki foliowej, zabezpieczamy tę, tą torebkę. Bierzemy drugą torebkę foliową, którą napełniamy zimną wodą. Możemy tam dorzucić kilka kostek lodu i ten wcześniej zabezpieczony palec w poprzedniej folijce wkładamy do tej torebki z wodą i z lodem. Tak zabezpieczoną, amputowany palec czy kawałek kończyny zabieramy z pacjentem do szpitala. Wtedy szanse na jego przeszycie będą znacznie większe. Ale co zrobić, kiedy na przykład amputacja będzie wyżej? Będzie to przedramię, będzie to kolano, podudzie, udo. <clears throat> Wtedy przydałaby Wam się staza taktyczna, którą, tak jak Wam mówiłem w poprzednim odcinku o wyposażeniu apteczki, powinniście mieć, ale gdybyście takiej stazy nie mieli, no musicie improwizować. Do tego może się przydać na przykład pasek. I wtedy taką stazę zakładamy powyżej miejsca odcięcia, czyli jak było, nie wiem, odcięcie tutaj, to zakładamy, staramy się na kości długiej to, tą stazę założyć. Minimum siedem centymetrów wyżej niż było to, ta amputacja. Zaciskamy mocno, to nam ograniczy krwawienie. Pamiętajcie, żeby zapisać godzinę założenia stazy. Ta staza nie powinna być generalnie dłużej niż dwie godziny założona. Jeśli mówimy o działaniach, takich warunkach ekstremalnych, kiedy nie mielibyście dostępu do szpitala, do, do lekarza, do chirurga, to wtedy jak założycie tą stazę, to to krwawienie zatamujecie, ograniczycie go, założycie opatrunek na tego kikuta i wtedy po dwóch godzinach, gdybyście nie mieli okazji w jakichś warunkach katastrof, nie wiem, co by się musiało wydarzyć, nie mielibyście takiej możliwości, żeby chirurg to obejrzał, to po, do, po dwóch godzinach trzeba pomalutku tą stazę y, zwolnić. <clears throat> Co istotne, staza powinna być szeroka. Żeby Wam nie przyszło do głowy, żeby jakiś sznurek zaciskać. To najlepiej jest pasek albo coś takiego właśnie szerokiego, po prostu co y, większą powierzchnię, y, zostanie użyta większa powierzchnia, żeby po prostu tą kończynę zacisnąć. Najlepiej się do tego nadaje, jeśli chodzi o kończyny górne, ramię, jeśli chodzi o kończyny dolne, udo. Natomiast jeśli to będzie, załóżmy, nie wiem, jakaś, jakieś, jakieś, jakaś amputacja na przykład dłoni, to możecie tak samo to zrobić na przedramieniu, tylko pamiętajcie, żeby to było minimum siedem centymetrów wyżej niż zranienie.
Kolejna sytuacja, z którą możecie mieć do czynienia, to są rany kłute. Mianowicie jakiś przedmiot jest wbity do ciała pacjenta. Co w takiej sytuacji? Na pewno pod żadnym pozorem nie manewrujcie tym przedmiotem, nie próbujcie go usuwać. Dlaczego? Dlatego, że jeśli usuniecie taki przedmiot, a może się okazać, że na przykład ostrze, czy ten przedmiot blokuje właściwie w tym momencie jakąś tętnicę czy istotne naczynie, to jeśli go usuniecie, to ta tętnica się otworzy i ten pacjent po prostu się wam wykrwawi. Co w takiej sytuacji robić? Macie coś wbite, zabezpieczacie, żeby się nie ruszało. Musicie ustabilizować ten przedmiot, na przykład bandażami. Zakładacie takie usztywnienie z jednej i z drugiej strony i taką ranę zabezpieczacie. Zależy, gdzie ona jest. Na kończynie możecie obandażować, tutaj możecie przylepcami, no musicie improwizować. W każdym razie chodzi o to, żeby taki przedmiot był zabezpieczony przed poruszaniem się, żeby on się nie ruszał. Nie wolno go wyciągać, pamiętajcie o tym. Kolejną sytuacją, jaką pewnie rzadziej, ale nie jest wykluczone, że się spotkacie, to są rany postrzałowe. Rana postrzałowa zazwyczaj to są dwa otwory, wlotowy i wylotowy. Jeden i drugi poznacie po tym, że ten wlotowy będzie mniejszy, a ten wylotowy będzie większy. To tak działa właśnie fizyka i energia pocisku yy, robi takie rzeczy. Postępowanie takie samo. Uciskamy, zakładamy opatrunki i czekamy. Jeśli yy, to byłaby rana na przykład postrzałowa klatki piersiowej, pamiętajcie o tym, że z jednej strony zabezpieczamy, robimy opatrunek uciskowy, a z drugiej strony robimy ten opatrunek z folii, o której Wam mówiłem, opatrunek wentylowy, gdzie za-, zaklejamy go naokoło, a z jednej strony zostawiamy na rogu ujście po prostu, żeby płyny, które się stamtąd mogą wydostawać, mogły się wydostać z tej rany. To chyba tyle, jeśli chodzi o krwotoki, takie najbardziej popularne i zranienia, jeśli chodzi o sytuacje, które, z którymi możecie się na co dzień, na co dzień spotkać. Gdybyście mieli jakieś pytania, piszcie do mnie, postaram się Wam odpowiedzieć. Dziękuję Wam bardzo i do następnego razu.